To są właśnie sławne Casas Colgadas. Zobaczcie, jaki niesamowity widok. Jesteśmy blisko Torre de Mangana. Patrzcie, jak kula leci. Zobacz. <laughs> Patrz. Chyba najpiękniejszy rynek, jaki widziałem. No i jesteśmy, dojechaliśmy właśnie do Cuenki. Na pokój musimy niestety poczekać do godziny trzeciej, bo check-in jest o godzinie trzeciej, także walizkę i komputer dałem do maletery. Także teraz jedziemy na Stare Miasto. Autobus jest tutaj zaraz obok za dosłownie dwadzieścia minut, także samochód już zostawiamy tutaj w, przy hotelu, a my wybieramy się na Stare Miasto autobusem numer jeden. Później jak wrócimy do hotelu, to pokażę Wam, jak wygląda nasz pokój. Zatrzymaliśmy się w N H Hotel, także do zobaczenia już na Starym Mieście. Wiecie co? Nawet trafiliśmy w fajną pogodę, bo jest aktualnie dwadzieścia pięć stopni w cieniu, także na zwiedzanie Starego Miasta będzie no cudna pogoda. I pomalutku zbliżamy się do Starego Miasta, do Casco Antiguo. Już widać mury. Także teraz nas czeka trochę chodzenia, ale nie będę Wam przecież pokazywał swojej twarzy. Pokażę Wam właśnie, jak wygląda Cuenca od strony y, kamery przedniej. Także oglądajcie.
I zrobili nam psikusa, most został zamknięty, także musimy się cofnąć. Jeżeli planujecie przyjechać tutaj w najbliższym czasie, to wiedzcie, że ten most jest tutaj zamknięty. Ta droga prowadząca do mostu od audytorium jest ślepą uliczką, także mm, pamiętajcie o tym, że będziecie musieli nadrobić dziesięć minut, ale naprawdę warto. Powiem wam, że trzeba mieć kondycję, żeby z samego dołu wejść tutaj do góry. I pomimo tego, że nie jest tak gorąco, to naprawdę można się zmęczyć. No, zobaczcie, jak to wygląda świetnie. Haha. Patrzcie, jak kula leci. Zobacz. <laughs> Patrz. No, zaraz zobaczysz, jak ta kula. Patrz. I...
Muzeum e, Nauki jest polecane, żeby się tam wybrać. Jest darmowe. Będziecie mieli naprawdę pełno zabawy. Chyba najpiękniejszy rynek, jaki widziałem. Mega świetnie to wygląda. E, tutaj jest ta główna katedra de Cuenca. Bardzo stara. Więcej możecie przeczytać w moim przewodniku o Cuence. Zapraszam na stronę polacos kropka p l.
Barrio tutaj z Cuenki jest naprawdę prześliczne i to e, prawda, że do Cuenki przyjeżdża się zwiedzać powoli. Nie można tego robić szybko, bo e, no, jest tu naprawdę dużo rzeczy do zwiedzania. Te uliczki tutaj naprawdę z różnego rodzaju tarasami, restauracjami. No, jeden dzień to jest za mało, ale postaramy się zobaczyć jak najwięcej. Jest już po czternastej, e, także część muzeów jest już zamknięta, ale otwiera się o godzinie siedemnastej, także my sobie pójdziemy gdzieś do restauracji jeszcze zjeść. E, pochodzimy tutaj po barrio.
I musimy pokazać Dino.
Tak, pokażmy Dino. Świetny Dino. Naprawdę mega ładnie tutaj jest. To miasto jest naprawdę ślicznie osadzone w tutejszych skałach, także trzeba tutaj przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda, bo jest co zwiedzać. No i to jest czterogwiazdkowy pokój. Jest łóżko główne, łóżko dodatkowe, szafa i to generalnie za osiemdziesiąt dwa euro.
I troszkę malutki, ale...
Widok z
Daj!
okna. No i tak wygląda łazienka. O, normalna łazienka. Ładna, normalna.
I witam ponownie po krótkiej przerwie. Byliśmy zjeść, odebrać apartament, jak widzieliście, yy, czy pokój hotelowy. A teraz wybraliśmy się do Muzeum Archeologicznego, gdzie będziemy podziwiać dinozaury, skamieniałości oraz inne tego typu artefakty z czasów prehistorii. Także zapraszam Was, chodźcie z nami. Zobaczcie, jakie duże dinozaury. Denis, co to jest za dinozaur? Bo ja to się nie znam. Zapewne jest to jakiś
Triceratops.
jakiś roślinożerny, co?
Nie, Triceratops.
A Triceratops. A zobacz, jakie tam małe te.
One są Velociraptor.
Tak.
Nie, to jest ale znam. Velociraptor.
Zapowiada się ciekawie, bo za muzeum nie trzeba nic płacić. Także jeżeli przyjeżdżacie tutaj z dziećmi, to naprawdę warto odwiedzić to muzeum. Jest otwarte do dziewiętnastej, oczywiście ze siestą, także możecie sobie to jakoś ciekawie zaplanować. Także muzeum jest za darmo, jest tutaj dosyć dużo sal, bo od dużo, dziewięć sal jest razem. Skamieniałości, mega fajny park. Jest również bar, także można sobie usiąść coś i e, wypić. Także oglądajcie dalej.
Zobaczcie, gdzie przyszliśmy. Tutaj pod Cuenką jest Playa Municipal, gdzie można się kąpać w rzece, wynająć sobie kajaki albo łódki. Są miejsca wydzielone. Oczywiście zakaz skakania na główkę. Prohibido tirarse de cabeza.
To kąpiel ci.
Prysznice są.
Serio?
No.
O wow. Trzeba, trzeba przyjechać po prostu, jak się jedzie na kemping.
No. Są również baseny, jeżeli ktoś chciałby skorzystać z basenu, to widzę, są dwa baseny. Jeden na dole i jeden u góry. Tam górny basen. No.
Ja chcę się kąpać, ja chcę. Po co mi tu przyjechali?
No i zmierzamy do La Cruz del Diablo. I tu są te mieszkania, te domy są zupełnie puste, ale z mega widokiem. To ma potencjał na hotel w Cuenca. Te przejścia wykute w ogóle w skale, też coś niesamowitego. Cuenca jako historyczne miasto pełne wąskich uliczek, zakamarek i malowniczych miejsc rodzi również wiele opowieści i legend. Tutaj poza murem miasta jest jedna z legend, które chcę Wam opowiedzieć. Pierwsza z tych legend miała miejsce właśnie tutaj, gdzie jest ten krzyż, który nazywa się La Cruz del Diablo.
Mówi się, że w osiemnastym wieku w Cuenca żył młody człowiek o imieniu Diego, syn Ojdora, który bardzo lubił imprezować i zalecać się do wszystkich zamężnych kobiet, które znalazły się na jego drodze. Ale kiedy e, udało mu się zaciągnąć je do łóżka, zostawiał je. Pewnego letniego dnia przyjechała młoda kobieta o imieniu Diana, a Diego oczywiście zakochał się w niej. Diego długo kręcił się wokół Diany, ale udało mu się zdobyć jej tylko przyjaźń. Ale pewnego ranka w Wigilię Wszystkich Świętych Diego otrzymał wiadomość od Diany: będę na ciebie czekał tutaj i będę twoja w noc zmarłych. Diego był przeszczęśliwy, bo miały spełnić się jego najbardziej upragnione życzenie. W Cuenca zaczęło padać i grzmieć. Burza była jak nigdy dotąd, ale Diego podszedł na spotkanie z Dianą, która czekała na niego w miejscu Las Angustias wystawnej sukni. Gdy tylko się zobaczyli, Diego i Diana zaczęli się całować i przytulać, jak dwoje szalonych kochanków, nie zważając na grzmoty i błyskawice, które było słychać na całym niebie naokoło Cuenca. Diego poszedł na całość i zaczął wsuwać ręce pod spódnicę Diany. Kiedy je podniósł, przez całe jego ciało przebiegł dreszcz, bo pod spódnicami nie znalazł nóg, tylko dwie kozie nogi. Młodzieniec uciekł, krzycząc z przerażenia, a Diana, która była Lucyferem we własnej osobie, zaczęła gonić Diega z przeraźliwym śmiechem. Diego pobiegł do atrium klasztoru, które było w pobliżu Ermita de las Angustias, gdzie znajdował się kamienny krzyż. Młodzieniec mocno się go trzymał. Diabeł w momencie, gdy Diego wchodził na krzyż, zadał mu cios, który ogodził młodzieńca w ramię i pozostawił ślad na kamiennym krzyżu. W tym momencie diabeł zniknął w błysku błyskawicy. Mówi się, że następnego dnia Diego wstąpił do klasztoru Franciszkanów Bosych i już nigdy go nie opuścił. Właśnie jesteśmy świadkami, jak zapalają się lampki w Cuenca. Godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć. No chyba <laughs> z trzysta metrów do góry weszliśmy.
No, blisko.
Jeszcze kilka wrzutek na miasto z, w nocy. My się zbieramy już samochodem do e, hotelu. Zostawiamy samochód, idziemy wypić jakiegoś drinka. Także jak co, to zobaczymy się na drinku. Jak nie, to zobaczymy się jutro.
I wylądowaliśmy w końcu w barze La Esencia e, na drinku. Anetka wypije drinka, ja wypiję sobie piwko. E, także na dzisiaj to będzie już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Planujemy jeszcze dodatkowe wyjazdy, ale to już zobaczycie kiedy indziej. E, Także śledźcie ten kanał, subskrybujcie, lajkujcie, dzielcie się nim z innymi. Do zobaczenia. Cześć!